Czy zastanawiałeś się, jak wyglądały początki polskiego AgroYouTube'a? Czy wiesz, który z obecnych twórców zaczął jako pierwszy nagrywać filmy, jak powstawały największe kanały oraz co się działo na rolniczym polskim YouTubie? Ja jestem Radkowski, witam Was na kanale AgroFan i zapraszam na materiał o historii polskiego AgroYouTube'a. YouTube to ogromna platforma z filmami, na której ludzie szukają przede wszystkim rozrywki. Możemy znaleźć tu tysiące kanałów o danym kontencie, dziesiątki tysięcy twórców, którzy tworzą wszelakiej treści filmy. Od wspomnianej rozrywki, przez wątki informacyjne i edukacyjne, po różnego rodzaju poradniki czy muzykę. O influencerach i ich aferach to już nie wspomnę. W tym całym miszmaszu na YouTube rolnictwo i rolnicza społeczność również znalazła swoje miejsce. Obecnie polski YouTube cieszy się dużą popularnością, a kanały rolnicze osiągają dziesiątki, a nawet setki tysięcy widzów. Tak jest obecnie, ale jak było na początku i jak na przestrzeni lat doszło do tego, co możemy oglądać dzisiaj. Na początku warto by wspomnieć, kiedy to wszystko wystartowało, bo być może wśród widzów znajdą się osoby, które myślą, że YouTube jest od zawsze. Sama platforma wystartowała w dwa tysiące piątym roku, a pierwszym filmem umieszczonym na YouTubie był film Me at the Zoo, wrzucony dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące piątego roku przez jednego z założycieli YouTube'a.
Is that they have really, really, really long.
Pierwszy polski debiut na YouTubie, czyli pierwszy polski film, to nagranie z białostockiego flashmoba, w którym ludzie po prostu pokazują żółtą kartkę. Wideo zostało wrzucone na YouTube'a dziewiątego września dwa tysiące piątego roku.
Ale my nie o tym, my dzisiaj o rolnictwie. Przejdźmy zatem do pierwszej części tego materiału, w której przedstawię pierwszych dziesięć filmików z rolniczym akcentem, jaki udało mi się znaleźć. Chciałbym zaznaczyć, że są to jedne z pierwszych filmów, być może mój research był za słaby i można dogrzebać się do czegoś, co było wrzucone wcześniej. Niemniej jednak są to jedne z pierwszych nagrań na YouTubie. No i druga sprawa, osobną rzeczą są filmy z lat siedemdziesiątych czy osiemdziesiątych, bo nie chodzi mi o datę nagrania filmu, tylko o datę jego publikacji na YouTubie. Tak więc zaczynamy od najstarszego filmiku, jaki udało mi się odgrzebać na YouTubie. Mimo że pierwszy polski film opublikowany został w dwa tysiące piątym roku, to niestety nie udało mi się znaleźć czegokolwiek z motywem rolniczym na nagraniu, co zostałoby dodane właśnie w dwa tysiące piątym. Film, który wyszukałem jako najstarszy, został dodany trzynastego czerwca dwa tysiące szóstego roku przez użytkownika Puceik. Jest to pierwszy film, jaki znalazłem i od razu taka petarda.
Rol, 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 rolę zostawił. Da miasta zwiał. Mówił naprawił. Ja teraz swój świat. Rozrzutnik sprzedał.
Audio, które słyszycie, to oryginalny podkład w tym filmie i jest to utwór ekipy Radio Chlew pod tytułem Wioska moja kochana. Co ciekawe, na oficjalnym kanale YouTube ekipy Radio Chlew ta piosenka ukazała się na sam koniec dwa tysiące szóstego roku. Film zarówno ten dodany przez użytkownika Puceik, jak i Radio Chlew to zlepek zdjęć i nagrań ze wsi. Oba filmy jednak nieco się różnią. Radio Chlew zrobili do tego teledysk i przez większość czasu możemy podziwiać przygody dwóch rolników. Ich tańce poprzeplatane są jakimiś ujęciami na kury i tym podobne. Film Puceika zaś zawiera zlepek zdjęć i nagrań, które krążyły wtedy po internecie. Co ciekawe, Radio Chlew nadaje już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, mają nawet swoją oficjalną stronę i publikują w sumie do dzisiaj. Jakość nagrań i merytoryka tekstów niezmienna od lat. Jak widać, niektórych ten fakt dosyć dziwi. Kolejny stary materiał na YouTubie to już bardziej coś związanego z rolnictwem i przede wszystkim merytorycznego. Film z precyzyjnego pobierania prób glebowych został opublikowany pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku na kanale Precyzyjne Rolnictwo. Kanał ten publikuje filmy do dziś i obecnie ma niecałe trzy i pół tysiąca subskrypcji. Przedstawiony film to nic innego jak prezentacja poboru prób glebowych za pomocą precyzyjnego urządzenia zamontowanego na kładzie. Jakość nagrania pozostawia wiele do życzenia, ale przypomnijmy, że to dwa tysiące szósty rok. Dziś każdy w kieszeni ma dobrej jakości kamerę w smartfonie. Smartfony w tamtych czasach wyglądały mniej więcej tak.
Co to kurwa jest?
Na plus ścieżka dźwiękowa. W przeciwieństwie do poprzedniego filmu, tutaj mamy dobrej jakości nagranie z lektorem.
Teraz odbywa się objazd granic pola, podczas którego zarejestrowana zostanie powierzchnia uprawy.
Drugi film na tym kanale został dodany niedługo później i przedstawia precyzyjny wysiew nawozów, ale tego już w sumie nie będziemy wliczać do naszej listy. Trzecim w kolejności starym nagraniem, jeśli chodzi o coś związanego z rolnictwem na polskim YouTubie, jest króciutki, czterosekundowy filmik.
Na filmie widzimy po prostu przejazd bizona, przy czym widzimy to chyba zbyt mocne stwierdzenie. Nagranie zostało wrzucone na YouTube'a przez użytkownika Wąski trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szóstego roku. Następne wykopalisko to już zupełnie coś innego. Jakość niestety pozostaje bez zmian, ale twórca tym razem postarał się o montaż. Film pod tytułem Szybciejsi i Wścieklejsi został opublikowany dziewiętnastego listopada dwa tysiące szóstego roku na kanale Kizia Mizia dwanaście. Poza tym jednym filmem nic tam więcej nie ma. Na samym filmie możemy obejrzeć udaną próbę odpalenia ciągnika,
Nie jest.
potem to, na co wskazuje sam tytuł, czyli szybką jazdę tym zabytkiem pod utwór Botenana, żeby było kurczę jeszcze szybciej. A dla lepszej trakcji główny bohater postanowił dociążyć tylną oś swoimi dwoma koleżkami. Chwilę później chowanie traktora i wyciąganie kolejnego wiejskiego zabytku, czyli popularnego malczana. Na ciągniku było szybko, teraz będzie wściekle, na co wskazuje podkład muzyczny. Na koniec przejażdżka Trabantem i koniec filmu. Tak więc lecimy dalej. Piąty najstarszy film to akcja Wykopki, a raczej Wykopken, jak mówi sam tytuł. Film został opublikowany dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące szóstego roku na kanale Kameleon Daltonista. Sam filmik to po prostu zlepek zdjęć z jakichś rodzinnych wykopek. Jest ciapek, są zimnioki, chillaucik przy piwku i fajrancik przy czymś z większym procentem. Po prostu wiejski klimacik, nie ma co tutaj dużo mówić. O kolejnym materiale tylko krótko wspomnę, gdyż jest to nic innego jak pokazany Ursus C trzysta sześćdziesiąt i objazd dookoła padoku czy też jakiegoś innego parkuru. Film dodany trzydziestego grudnia dwa tysiące szóstego roku i jest to ostatni film, jaki znalazłem z tego roku. Bardziej niż pewne jest to, że w dwa tysiące szóstym były jeszcze jakieś filmiki z czymś rolniczym, ale do materiałów sprzed tylu lat ciężko dotrzeć, a jeszcze trudniej, gdy nie mają praktycznie wyświetleń. Tak więc kolejny stary rolniczy materiał, jaki znalazłem, jest podwójnie stary. Raz, że został opublikowany na YouTubie piątego kwietnia dwa tysiące siódmego roku, a dwa, że jest to polska kronika filmowa z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.
Te kosztowne i skomplikowane maszyny wymagają w obsłudze nie lada umiejętności. Żniwa to dla fabrycznej załogi czas egzaminu. Choć jakość bizonów nie wymaga reklamy, fabryka wzmocniła swój serwis techniczny.
Film dosyć ciekawy, mimo propagandy, która była obowiązkiem w tego typu produkcjach. Sam dokument przedstawia funkcjonowanie fabryki maszyn żniwnych w Płocku i produkowane w niej kombajny Bizon. Na kanale Austagen, na którym został opublikowany wcześniej wymieniony film, znajdziemy jeszcze kilka tego typu materiałów. Oprócz tego możemy obejrzeć tam znany wielu osobom serial Złote Łany z dwutysięcznego roku. Serial przedstawia życie na wsi
Wszyscy będą w mieście?
Może tak być, żeby wszyscy lekkim chlebkiem żyli. Trzeba i ciężko pracować.
Ziemię to trzeba kochać po prostu, no.
Z samej fabuły nie będę wam teraz streszczał. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zachęcam do zapoznania się z serialem. Sam autor kanału Austagen publikuje filmy do dziś i są to głównie nagrania ze żniw i z pracy bizonów. Top osiem tego, co wyszperałem na YouTubie, to filmik z dziewiątego kwietnia dwa tysiące siódmego roku, który został opublikowany przez użytkownika Kowiak sześćdziesiąt sześć. Sam autor jest jednym z pierwszych prekursorów rolniczych vlogów. Poprzednie filmy, o których mówiłem, były to pojedyncze filmy na kanale, często ledwo zahaczające o temat rolnictwa. Może poprzedni autor i jego filmy z bizonami już bardziej odpowiadały naszym zainteresowaniom. Swoją drogą można powiedzieć, że kanał Austagen jest to nieco starsza i uboższa wersja kanału Wacolo siedemdziesiąt trzy, który też głównie zasłynął z bizonów, ale o tym nieco później. Kowiak jednak, jako jeden z pierwszych, zaczął publikować filmy z gospodarstwa i z różnych prac polowych. Jego najstarszy film to krótka, dwudziestopięciosekundowa prezentacja traktorka Sam. Na kanale znajdziemy tylko kilkanaście rolniczych filmów, czy to z siewu, czy ze żniw. Przejdźmy zatem do kolejnego filmu. Film ten na YouTubie zagościł trzynastego kwietnia dwa tysiące siódmego roku. Mimo że między nim a poprzednim filmem jest tylko cztery dni różnicy, to jestem przekonany, że gdzieś w czeluściach YouTube'a są jakieś rolnicze filmy. Pamiętajmy, że od powstania YouTube'a minęły już dwa lata, a przed YouTube'em rolnicy swoje nagrania publikowali na różnych forach lub innych stronach, gdzie można było zaploadować filmy. Dwa lata to już jednak trochę czasu i myślę, że to wystarczyło, aby rolnicy stali się już niemałą częścią YouTube'owej społeczności. Wracamy jednak do naszego filmu. Film został wrzucony przez użytkownika Sosek Rolnik, a na nagraniu oglądamy Ursusa C trzysta osiemdziesiąt pięć podczas orki. Jest to krótki film o jakości adekwatnej do czasów, w których był nagrywany. Oczywiście większość rolniczych filmików z tamtych czasów koniecznie musiała być zmontowana pod jakiś klubowy, często zremiksowany kawałek albo jakieś disco polo. Sosek wrzucił raptem kilka filmów i od dawna jest już nieaktywny. Top dziesięć zamyka film wrzucony przez Marcina Szczepańskiego. Mimo iż pierwszy jego film został opublikowany trzeciego kwietnia dwa tysiące siódmego roku, to pierwszy rolniczy film pojawił się blisko dwa miesiące później, bo dwudziestego szóstego maja. Film ukazuje pracę nośnika narzędzi R S zero dziewięć z agregatem uprawowym. O jakości nagrania nie muszę wspominać, zresztą tutaj nie można mieć pretensji do autora, po prostu takie wtedy były możliwości technologiczne, o czym już zresztą wspominałem. Sam film tym razem jest bez podkładu muzycznego, co według mnie jest na duży plus.
Bo same podkłady muzyczne w tamtych czasach były, no były różne.
Rol, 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 rolę zostawił.
Sam kanał pana Marcina jest nieaktywny, a oprócz wspomnianego filmu z nośnikiem R S zero dziewięć przy uprawie jest jeszcze kilka innych filmów z tymże ciągnikiem. No i na koniec, poza top dziesięć, pokażę wam jeden z pierwszych rolniczych vlogów. Mówiąc vlog, mam tu na myśli nie filmik pod muzyczkę czy statyczne nagranie z pracy danej maszyny, a film z komentarzem autora lub osoby nagrywanej podczas nagrywanej pracy, czyli krótko mówiąc mówienie do kamerki podczas pracy. Tymże mini-vlogiem jest film z pierwszego sierpnia dwa tysiące siódmego roku, który został opublikowany na kanale Paweł Golus. Sam filmik to po prostu minutowe nagranie z przewracania siana. W trakcie pracy jedna z osób, prawdopodobnie w ramach żartu, zaczyna opowiadać o aktualnie wykonywanej pracy oraz pytać się innego uczestnika tejże pracy o wykonywane w tej chwili czynności.
Prosimy kilka słów do kamery. Pan Jarek?
Siano jest prawie suche. Należy jeszcze przewrócić. I podejrzewam, że około wtorku będzie można je zbierać. Kiedy? Około wtorku.
Nasz kierowca, pan Wojtek, nigdy nie pije na służbie.
Swoją drogą, czy pan traktorzysta z tego nagrania kogoś wam przypadkiem nie przypomina? Podpowiem. Żółta trzydziestka, rękawiczki, okulary przeciwsłoneczne.
Witajcie w dzisiejszym odcinku.
No cóż, główny bohater tego nagrania, jak się okazuje, to również Jarek. Tak więc tym materiałem kończę tą część historii polskiego rolniczego YouTube'a. Chciałbym jeszcze raz podkreślić to, o czym wspominałem na tym odcinku. Mimo że rolnicza społeczność dosyć szybko znalazła swoje miejsce na YouTubie, a kolejnych rolniczych twórców szybko przybywało, to jednak okazuje się, że siedemnaście lat to szmat czasu jak na taką platformę i ciężko jest dokopać się do pierwszych filmów zaraz po starcie serwisu. Tym bardziej do filmów tematycznych, no w naszym przypadku o tematyce rolnictwa. Choć pewnie pominąłem jakieś nagrania, to mam nadzieję, że przynajmniej trochę nakreśliłem, jakie były początki wrzucania na YouTube'a filmów z gospodarstw oraz z prac polowych. Mogliśmy zobaczyć, jak takie filmy wyglądały. Patrząc na to, co publikowane jest dzisiaj przez rolnicze kanały, możemy zdecydowanie stwierdzić, że przez ten czas jakość i merytoryka rolniczych filmów uległa ogromnemu progresowi. Zmianie uległy także formaty udostępnianych treści. Dziś są to nie tylko filmy pod muzyczkę czy proste filmy z pracy, ale także profesjonalne nagrania pokazujące pracę danych maszyn, Treści dydaktyczne, informacyjne, rozrywkowe czy różnej maści vlogi prowadzone przez agro-youtuberów. No właśnie, agro-youtuberów. Mimo iż rolnicze filmy zaczęły na YouTubie pojawiać się dosyć dawno temu, to dopiero cykliczność publikowania takich filmów przez dany kanał sprawiła, że spośród przypadkowych kanałów i nagrań na YouTubie zaczęli wyłaniać się twórcy, którzy swoimi materiałami i gospodarstwami zaczęli przyciągać coraz większą grupę widzów, a rolniczy YouTube zaczął znacząco się rozrastać. Ale o tym opowiem w kolejnej części. Tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i poświęcony czas. Mam nadzieję, że tego typu treści również znajdą miejsce na YouTubie. Mam również nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał. Jestem ciekaw Waszej opinii, jeśli w ogóle ktoś to obejrzał oczywiście. Dlatego jeśli mogę, to proszę zostaw komentarz, czy takie treści są dla Ciebie interesujące. Chodzi mi tutaj głównie o rolniczy YouTube. Jeśli masz jakiś pomysł lub jesteś czegoś ciekaw lub ciekawa w tym temacie, również daj znać w komentarzu. Na koniec, jeśli chcesz, możesz zostawić subskrypcję, aby nie przegapić kolejnej części historii polskiego agro YouTube'a. No tutaj będzie mi naprawdę miło, jeśli klikniesz tego suba. I jeśli masz jakiegoś ziomeczka, który lubi te tematy, to może podrzuć mu też ten filmik lub po prostu gdzieś to udostępnij. Tak więc prośba o komentarz była, o subika była, podziękowania były, ale podziękuję jeszcze raz, także było mi bardzo miło. Zapraszam na kolejny film, kłaniam się, cześć.
Do widzenia. Sayonara. Do widzenia.
Jake Angel on the track.